Zapraszam wszystkie dziewczyny, uczennice szkół ponadgimnazjalnych na akcję miesięcznika Perspektywy Dziewczyny na Politechniki. Akcja, która jest również realizowana w Politechnice Świętokrzyskiej dnia dwudziestego trzeciego kwietnia bieżącego roku o godzinie dwunastej odbędzie się spotkanie wszystkich chętnych dziewczyn, które chcą studiować w Politechnice na naszej uczelni, gdzie przewidujemy przekazanie pełnej informacji na temat możliwości studiowania w Politechnice Świętokrzyskiej. Mamy wiele przykładów pozytywnych, że absolwentki naszej uczelni doskonale funkcjonują jako, jako fachowcy, odnoszą pełny sukces zawodowy, a nawet i materialny. Także w ramach tej akcji nie tylko będzie informacja, nie tylko będą, będzie również miłe spotkanie towarzyskie, bo w ramach tego spotkania towarzyskiego przewidujemy też i program artystyczny, będzie kabaret, będzie zespół wokalno-instrumentalny Wołosatki, także sądzę, że dziewczęta, które przyjdą na, na Politechnikę, mile spędzą czas, poznając przy okazji moją uczelnię.